Cześć, tu Kobikowski. Kontynuuję badanie trzech malutkich nowości COBI Action Town. Przechodzimy do służby zdrowia. Ten niedrogi, pięćdziesięcioelementowy zestaw jest nie tylko bardzo ciekawym starterem, ale również wprowadza nowe elementy, jak na przykład ten laptop. Zapraszam do recenzji. W zestawie znajduje się jedna figurka. Jest to pan doktor, być może chirurg. E, niestety nie dowiadujemy się tego z tej tabliczki identyfikacyjnej. Nie jest ona aż tak dokładna, ale słuchajcie, naprawdę to jest potężne e, przybliżenie. E, powiem tak, nadruk jest rewelacyjny. Naprawdę to jest wyznacznik tego, jak powinny wyglądać nadruki COBI. O taką dokładność mi chodzi i no to, to jest naprawdę to, o co tutaj, to czego oczekujemy i COBI powinno dążyć właśnie do utrzymania takiej jakości, choć, żeby nie było już takich rozrzutów jakościowych. Bo o ile naprawdę większość nadruków już wygląda w ten sposób, to jednak czasami znajdujemy a to jakieś tam rozmazanie, przesunięcie. Tutaj COBI powinno dołożyć większych starań, żeby em, takie nieudane sztuki nie wędrowały do pudełek. I no, w związku z czym tutaj dodatkowa robota dla działu reklamacji się tworzy, oczywiście. Słuchajcie, bardzo podoba mi się ta figurka. Naprawdę jestem tutaj zadowolony. Nie, o ile teraz przyjrzałem się jej bardzo dokładnie, bo o ile właśnie nie zauważyłem, że tamten strażak z poprzedniego z małego zestawu miał jeszcze jakąś taką plamę na, na kasku w, w miejscu, w którym nie powinno być. Być może jakoś tak nie wpadło mi to w oko, bo wiecie, tam no, strażak ma prawo być taki brudny, zwłaszcza jeżeli jest to strażak aktywny, tak, a nie na jakąś paradę. Tak, a tutaj lekarz, wiadomo, czyściutki, wszystko jest tak, jak powinno być. Spodnie i ten, to jest taki ten kolor turkusowy. Na ile mogę powiedzieć jako facet, przeprowadziłem takie jeszcze małe badania i tak, to jest kolor turkusowy, to jest ten sam kolor, co w zestawie z pingwinami Bitwa Tiki. Tam też ten czołg tego Morta jest też taki właśnie turkusowy. I tutaj mamy turkusowe spodnie, taką wstawkę troszeczkę w innym odcieniu, wystająca spod tej, spod tej, spod tej koszuli. Nie wiem, taki, być może to jest kawałek fartucha. No i tutaj mamy tą chustę, taką jeszcze z, z Small Army, która robi za taki czepek. No on już, ten, ten lekarz tu się powoli chyba przygotowuje, właśnie coś sprawdza jeszcze chyba na komputerze i przygotowuje się do operacji. Zobacz, jeszcze widać takie detale tutaj właśnie jak termometr w kieszeni i właśnie ten identyfikator, jakieś tutaj widać zagięcia. No naprawdę bardzo mi się to podoba.
W ten sposób nasz zestawik wygląda po skompletowaniu zgodnie z instrukcją, która była malutka i przejrzysta. Nie będzie z nią nikt miał żadnych problemów. Mm, tak, o ile nie jest to może, wiecie, super kompletna sala operacyjna ze ścianami, z wszystkim, ale bez wątpienia mamy tutaj dużo elementów, które będą umożliwiały nam zbudowanie takiego szpitala w przyszłości, czyli zbiór elementów takich właśnie wyposażenia szpitala. Zaraz sobie przyjrzymy się tym wszystkim elementom. Tu jeszcze, o zobaczcie, pana, pana ym, doktora wyposażyłem w stetoskop. Można go tak założyć mu na uszy, chociaż przede wszystkim on się trzyma mu w rączce. To tak, tutaj mamy oczywiście taki standardowy, bardzo standardowy fotelik, nic, nic specjalnego. Ma, malutki, o, malutka taka, taka teczuszka też z jakimś wyposażeniem medycznym. E, proszę. Na wiel, wielu z Was na pewno czekało, czekało, żeby zobaczyć ten element. Zobaczcie. Super. Super. I tutaj muszę zaznaczyć, że jest tam nadruk. Tak? Ten ekran jest nadrukowany, nie jest to naklejka. I mamy tutaj coś takiego, wiecie, ala jakiś system okienkowy, tak? Może Windows jakiś starszy, czy coś takiego. I co chciałem powiedzieć, że ten zestaw według mnie warto kupić choćby ze względu na, na tego laptopa, ale oczywiście nie, nie tylko, bo to jest tu dużo, dużo więcej ciekawych elementów, ale ten laptop, na przykład zobaczcie, do tego drona by się przy, przydał, według, przy, jak najbardziej by się przydał. Tego laptopa, to jest to laptop oczywiście firmy COBI. Słoneczko, tak, oryginalny laptop firmy COBI. Się zam-, można go zamknąć, otworzyć. On ma profil, y, tutaj to jest płytka dwa na sześć. Ma rozmiar mniej więcej płytki dwa na sześć. Bardzo fajnie. Tu mamy taki malutki, może jeszcze spójrzmy sobie na to. To jest, słuchajcie, to jest tak naprawdę element, który wcześniej był ten, tym workiem z piaskiem, worek z piaskiem, który tutaj będzie pełnił rolę ym, kroplówki, po prostu zbiornika z, z jakimś płynem, ym, z tam, no nie wiem, widzicie, no za mało mam jednak tego doświadczenia ze szpitalami, pomimo że swego czasu dużo się w nich nasiedziałem. Oj, tutaj zobaczcie, tutaj jest też ten, ten krótki wałek. On jest tutaj wsadzony na tą płytkę z jednym studem. Bardzo, bardzo ważny element.
Zobaczcie, tak wygląda, jest tutaj naprawdę z, z paru fajnych elementów jest zbudowany ten taki stelaż. Jest tutaj stelaż na lampę. Taką, zobaczcie, taką, taką w klasycznym rozumieniu. To jest taka klasycz-, klasyczna lampa y, operacyjna, którą można tutaj na tym ramieniu w pewnym zakresie regulować sobie jej ustawienie, podobnie jak, jak w, w prawdziwym życiu, że tak powiem. A tu zobaczcie, mamy taki monitor, monitor właśnie taki, który znamy właśnie choćby z tych seriali, gdzie pokazują te, te wszystkie sprawy mm, szpitalne. I tutaj na dole mamy tak, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia na osiemdziesiąt, czyli idealne ciśnienie krwi osoby dorosłej. Tutaj chyba u góry mamy to siedemdziesiąt trzy, to jest chyba puls, a to dziewięćdziesiąt osiem to chyba jest tak zwana saturacja. Yy, ale to nie jestem pewny, nie? To jeżeli ktoś wie, to niech mnie poprawi. Saturacja, czyli chyba nasycenie krwi, yy, tlenem. No, nie wiem, nie wiem, ale to może ktoś będzie wiedział, to niech napisze koniecznie. Taki malutki postumencik, yy, na który właśnie możemy sobie tutaj też takie, no tam biureczko, nie? Proste biureczko z płytki i też taka właśnie ta turkusowa, yy, turkusowa taka, mm, mm, turkusowy postument. A tutaj jeszcze więcej turkusowego. E, mamy tutaj oczywiście takie łóżko, e, czy też, przepraszam, stół, matko, to jest stół operacyjny. Stół operacyjny nie byle jaki, bo na kółeczkach. Tu zwracam Waszą uwagę, nie, że te kółeczka montujemy tylko prawidłowo w jednym, w jednym kierunku. Jak zamontujemy je odwrotnie, to możemy, to one się co najmniej nie będzie kręcić albo nawet uszkodzi element. Tak na, na, na trwale go wygnie. Chociaż te zaczepy i tak są dosyć odporne, bo mają fajnie takie długie nacięcie. Teraz nie mogę tego wyciągnąć. Tak, no stół operacyjny ma tutaj pewną możliwość regulacji tego podgłówka oraz kręci się w ten, w ten sposób, co jest, zdaje się, naprawdę e, dobrym odwzorowaniem możliwości prawdziwego stołu operacyjnego. Dodam jeszcze, że te groszki tutaj na, na lampie, one faktycznie świecą w ciemności. Ja kiedyś tam pokazywałem Wam możliwości tego. No, jest to fakt, no tak, tylko że jest, jest to jakiś ta, jakaś cecha tego zestawu, natomiast wykorzystanie tego w zabawie, Widzę malutkie, no bo kto z nas bawi się, czy nawet coś pokazuje po ciemku, tak? Natomiast może się cieszyć z tego faktu i czasami nawet fajnie to tam może trochę poświecić właśnie wieczorem, jak już pójdziemy spać, to pamiętam, któryś z tam zestawów miał dużo tych elementów, to właśnie się zastanawiałem, co tam tak świeci na półce u, u mojego synka w, w pokoju. No to były te elementy, tak, tak, one jak najbardziej świecą, potwierdzam. Podsumowując, zestaw ten oceniam bardzo wysoko. Właściwie no, nie doszukałem się jakiejkolwiek nawet najmniejszej wady, więc daję zasłużone dziesięć na dziesięć i oceniam go jako w ogóle zakup obowiązkowy, ale oczywiście, jeżeli kupujecie wyłącznie wysyłkowo, to przy najbliższej okazji, tak, przy większym zamówieniu, żeby, yy, bo jakby istotną zaletą tego zestawu jest jego niska cena, tak, której, której nie należy podwyższać przesyłką, tak, czyli o co mi chodzi? Zakupienie samego tego zestawu z wysyłką, no jest takie już dosyć mm, mniej fajne, natomiast y, jako dodatek do większego zamówienia super, zwłaszcza że y, powiedzmy sobie, że nawet nie interesuje Cię w ogóle służba zdrowia, nie ma problemu, ale musisz mieć tego laptopa. Określam tutaj parę elementów, w ogóle fajne są te, te takie krótsze, takie, ale dosyć te grube antenki właśnie, elementy montażowe, ramię. Jest tu sporo takich drobnych elementów. No w ogóle no podoba mi się to wszystko, co tutaj widzę. I mało tego, jest to dla mnie automatycznie, tak jak już się teraz powtarzam, natchnienie do tego, żeby zbudować yy, za, za jakiś czas, na pewno do tego tematu podejdę, większy taki szpital z wszystkim, właśnie z izbą przyjęć, taką salą zabiegowo-operacyjną, z jakimiś łóżkami i tak dalej. Prawdopodobnie wykorzystam jako szkielet do tego, wykorzystam właśnie parę tych zestawów, które teraz widzicie. Jest jeszcze taki zestaw właśnie z izbą przyjęć, no oczywiście karetka, no i u, użyję oczywiście, bo póki co COBI nie ma szpitala, nie wiem, być może już tam gdzieś opracowują taki szpital, natomiast ja wykorzystam, słuchajcie, komisariat policji. Wyrzucę oczywiście na, na, napisy z policją, być może przygotuję takie własnoręcznie przygotowane naklejki z, z napisem szpital i oczywiście troszeczkę zmodyfikuję, być może zbuduję tak naprawdę go z dwóch komisariatów i tak dalej. Słuchajcie, można iść tym tropem, no to jest, to jest właśnie, puszczamy naszą wyobraźnię, budujemy co chcemy. Z klocków, między innymi COBI. Słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę. Ci, którzy oczekują na nowości o drugiej wojnie światowej, czyli jak, jak Panterę i nowe T trzydzieści cztery siedemdziesiąt sześć. Oczywiście, słuchajcie, już do mnie jadą. Mam nadzieję, że jutro już będą i zabieram się natychmiast za kręcenie materiałów. Choćbym miał nie spać i nie jeść, to w weekend muszą powstać obie te recenzje, zarówno jak Pantery i żeby ktoś ewentualnie, może osoby niezdecydowane, mogły podjąć na podstawie moich recenzji decyzje jeszcze przedświąteczne, bo z tego weekendu zamówienia powinny na dwieście procent jeszcze zdążyć przed, przed Wigilią. Dobra, słuchajcie, to na tyle, nie przedłużając. Do zobaczenia, cześć.